Witamy serdecznie. Ogólnie to dzisiaj jest porąbana akcja, ponieważ ja powinnam być w pracy, ten gałgan powinien spać, ten gałgan powinien być w Niemczech, a ten łysol jest ogólnie przeziębiony i powinien być w łóżku w tym momencie, a wyszła taka akcja, że właśnie jesteśmy w drodze na winobranie.
Ja wróciłem. Siema.
Manu. Hello.
Nie dużo.
Halo, halo.
Elo, elo.
Średnio.
Yo, jak się podoba?
Średnia dzisiaj pogódka.
Jak się podoba pierwsze momenty na winobraniu?
Kurde zimno, nie? Ci powiem.
Ja szorcika jeszcze dodaję, żebyście mieli co oglądać.
Coconut, wino. Coconut, wino.
Wiadomo, że wino.
Wino.
Wino się kończy.
Jest git. To to można pić.
Let's do it tonight.
Wszystko jest na swoim miejscu.
Dobrze to przemyślałaś.
No, głupota fest, standardowo.
Czyli normalnie. Nic się nie zmieniło, nie widziałem jej parę dni, myślałem, że się trochę coś ten, ale...
Że zmądrzeję.
Nie, nic się nie zmieniło.
Nie, głupotę mam po tobie.
Po mnie?
No. Po mnie? <laughs> Ładnie tak.
Ale dobrą stabilizację mam ręki.
Ja mam lepszą stabilizację.
Cywilizacją. Dobra, idziemy zobaczyć winobro...
Chyba że zapłacicie.
<laughs> To OnlyFansa zakładaj.
Winobranią.
Ty, nie chce mi się wysłać short na YouTube'a.
Ale by było.
Chcemy OnlyFansa.
Czyjego?
Bartosz.
O!
<laughs> Prawda!
O!
Dobrze, że mamy stabilizację, bo już by była dupa.
Aż bym się wywalił. No.
Patrz, to jakieś w ogóle są garki, ty.
No coś jest, coś jest.
Garki własnoręczne.
To polska porcelana, tak zwana.
Nie, ale gdzie to nie? Ten, gdzie to? To, to, to. To było?
Graffiti.
Tak, było?
Było zawsze. Stragany tutaj, to nie jest nie zawsze.
Ile tego tu jest, nie? Deski, no wszystko można tu znaleźć.
Biżuteria.
Dobra, wleciało.
Ciekawe, czy z daleka ci, ci ludzie przyjeżdżają, czy jak?
Zabrana.
A, a wiecie, ile było winobrań już?
Na winobranie cała Polska jeździ. W historii Zielonej Góry?
No, w historii świata.
To co sezon.
Nie wiem, z Zielonej Góry.
<laughs> Co sezon!
Idziemy do jakiegoś lucky shota?
<laughs> Mówisz?
Jakiś eliksir miłości, kochani? Chcecie, żebyśmy wypili eliksir miłości? Piszcie w komentarzach.
A ludzie nie wiedzą co to. Musisz albo zademonstrować, albo opisać.
Fantastyczny shot. Dobra, to póki co opiszę, ale zademonstruję w sobotę, jak dogramy drugą część.
Zademonstrujemy. To zostaw... O! To zostaw opis na zademonstrowanie. Niech ludzie będą teraz w niepewności.
Dobra, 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 wyczekujcie.
No.
W tym roku odbywa się sto siedemdziesiąte ósme winobranie. Rozumiesz to? To nawet wszyscy, jakbyśmy zebrali swoje lata, to nie mamy tyle lat.
Oj.
A tu się znowu zgubił.
Ale blisko. Jak ty, dziadzia?
Tudi! Gdzie on jest?
Nie wiem. Dawaj, robimy degustację wina.
No to chodź.
Czekamy na degustację. Musimy spróbować i teraz właśnie nie wiem co, ale na pewno jakieś wino spróbujemy.
To zajmij tą kolejkę.
Jakie byś chciał? Jakieś konkretne?
Ja żadne, ja nie piję.
Ja też ogólnie mam nie pić, ale muszę spróbować w ogóle wino, czy jakieś będzie dobre, nie?
A tak dla degustacji to ja mogę ci wybrać.
O, dobry wieczór.
Za dwadzieścia mamy te kubeczki, proszę bardzo.
O właśnie, a jaki jest y, miód pitny?
Miód pitny, trójniak. Tak.
O,
Są Państwo też?
Miód pitny tak.
Proszę.
Nigdy chyba nie piłem. Zdrówko.
Aha, <laughs> zdrówka i sianka.
Miód pitny? O.
Mmm. Wolę miód pitny niż normalny miód chyba.
Ale spoko, no. Taki słodki jest. No, lep lepszy jest niż normalny.
No.
To jest ten miód pitny?
No.
Tak.
Mmm. Ale dobre.
To lepiej z butli ci.
Drugi, drugi miód pitny?
Proszę, czarna porzeczka sobie.
A, czarna porzeczka.
Dziękujemy.
To wino jest, tak? Czy nalewka?
Tak, miód pitny. Zapraszam na degustację
Mi miód
Miód pitny.
darmową.
pitny z czarnej porzeczki.
No.
O człowieku.
Zdrówka i sianka.
Proszę, zapraszam, darmowa degustacja miód pitny wino.
To, to jakieś kombo.
Ten chyba lepszy, nie?
No, to fajniejsze.
Ten drugi lepszy, no.
No, czarna porzeczka. Mhm.
No.
To w ogóle nie smakuje jak alkohol.
A tak z ciekawości, jaki jest woltaż tego?
Tak? dwanaście.
Uuu.
No to tak jak wino, nie?
Tak, no.
Nie no, gdzie? Wino, wino ma mniej.
No gdzie mniej? No coś tak dziesięć dwanaście, nie?
No dziesięć, dwanaście do czternastu.
osiem chyba.
Swojskie.
To proszę wypić ten, a ja dam
Ale to dobre.
Co wy na dwa razy to?
To jest miód pitny.
No ja na trzy.
Ja się degustuję, bo to jest degustacja, a nie
No tak, tak.
<laughs>
Mogę jeszcze coś dać do spróbowania, Kasia.
ochlejostwo.
Bardzo dobre. Miód pitny polecam.
Ile taki miód pitny kosztuje?
Proszę, zapraszam. Ten sześćdziesiąt mamy.
Tak.
Weź powiedz, co to jest miód pitny w ogóle.
Coś jeszcze chcecie spróbować?
Nie wiem, co to jest pit, miód pitny. Spytaj się pani.
Lepsze niż wino?
Truskawka.
Lepszy jest niż wino, no.
Czym się różni?
Nie wiem, czym się różni, ale jest...
Procentowo podobnie.
Siema!
Chciałabym nam na przykład do...
Siema.
Dobra, miód pitny jest to coś, taki trunek jak wino.
Bliżej weź, żeby było słychać.
Jest taki sam proces, tylko zamiast owoców używamy tutaj miodu.
Mhm. Mhm.
Proporcja w tym przypadku trójniaka jest to jedna porcja miodu i dwie wody. I drożdże. I potem trzeba poczekać parę lat i mamy oto taki pyszny, pyszny trunek, słodki. Tu mamy jeszcze dwójniak.
Mhm.
To jest proporcja jeden do jednego. Jest on słodszy, bardziej intensywny i ma czternaście procent.
Jeden do jednego?
Ten ma dwanaście procent.
No proszę.
Jest to wszystko naturalne, bez dodatków konserwantów, bo niektórzy dodają różne konserwanty.
Mhm.
Tutaj w tym przypadku nie ma żadnych konserwantów. Potwierdzają nam to pszczoły, które latają i osy, które cały czas nam się upijają tym oto trunkiem.
Mhm.
Mhm.
Po prostu wstawić i czekać.
Jest super.
Czyli ogólnie mogą być jakieś z owocami też, tak?
Można różne rodzaje.
Bo tu jest...
Można dodać, tutaj jest na przykład w, w tym wypadku dodany sok z czarnej porzeczki.
Mhm.
I jeszcze jakieś są, czy...
Dobra.
E, tak, mamy jeszcze inne, tylko na tą chwilę nie mamy, ale można robić na różne sposoby. Mamy na przykład z białym winem, jeszcze mamy jeszcze smak wiśni, tylko że to jeszcze nam nie doszło.
A, już byś chciał zdegustować, nie?
No, no, no.
<laughs> Okej, rozumiem to pani.
No, to zapraszamy serdecznie.
Pięknie dziękujemy w takim razie.
Dziękujemy.
Dziękujemy za degustację.
Miłego wieczorku, do widzenia.
Patrz, jak dobrze się czegoś dowiedzieć zawsze, nie?
Jest!
No pewnie, że tak. Miód pitny?
Zawsze
Człowieku, kiedy ty pijesz miód pitny?
Pewnie w tamtym roku.
muszę kupić taki do herbaty na zimę, nie?
Też mi ktoś pewnie polewał.
Ej, no do herbatki se dolać takiego.
Na zimę.
Z prądem.
Jaki kapelusz to jebany. No chłopie, to jest outfit tygodnia.
Idziemy na pajdę ze smalcem.
Ej, pajda musi być, my zawsze jemy pajdę, nie?
Idziemy na pajdę.
Tutaj?
Tradycyjnie, żółwi.
Idziemy na pajdę. Tutaj, tu jest najlepsza pajda co roku.
Najlepsza, tak?
Tak, zapraszam serdecznie.
Chyba że się zmienili.
Idziemy na pajdę. Ja sobie biorę dużą ze wszystkich. Tutaj można, nie?
Ale już mówisz od razu tak ten?
Ja jestem, ja dzisiaj nic nie jadłam.
Z miejsca pajdę?
Człowieku.
O, Jula głodna, Jula zła.
Bo pajda jak wleci, to ino roz.
Wy też pajda, czy co?
Coś zjem, no. Pajdę chyba, albo jakieś pierożki, coś zobaczę zaraz, bo tu jakieś pierogi, pięć sztuk, dwie dyszki. Powiedzmy, że może być.
Mm, no dobra.
Teraz wstydliwy. Ostatnio nie, tak nie było.
Teraz trzeźwy, dlatego.
Dobra, to wy sobie czekajcie na pajdę. Idę pozwiedzać. A wy dalej w tym samym miejscu?
No nie wiem. Właśnie jest lipa, że w tym samym już chciałem, byłem zjeść za co.
O, o co to jest za wzrok?
Ale ja się pytałam ciebie, czy masz bluzę. Powiedziałeś, że nie masz. I dlaczego nie wróci?
No dobra. Teraz będę wiedział, no.
Ale to wygląda.
No, ale jak smakuje, człowieku.
Jeszcze nie wiesz, jak smakuje.
Ja wiem, bo tutaj co roku jest dobre. Ja tu jestem co roku.
No nie wiem.
Co najmniej raz. Nie?
Mi się w tamtym roku rozwała pajda. Rozwaliła. Była taka gruba, a w drugiej taka cienka.
A, ale tam?
Przecież tutaj jadłem. No.
Ty gadasz.
No i tak wiesz.
Pajda full wypas.
Zaraz się przekonamy. Też już jestem ogólnie głodny.
Pierwszy gryz uwieczniony na kamerze i pierwsze zdanie, no.
Zaraz będę.
I pierwsza plama się pojawi.
Mmm, człowieku.
To jest to.
Warto czekać cały rok na nią. Mmm, zajebista.
Winobranie bez pajdy to nie, nie to samo.
Mm-mm.
Racja.
Ja już byłam właśnie.
Czekaj, a nagramy co tu jeszcze jest innego do jedzenia, bo widzę, że inne smakujki też tu są.
No. Pierożki mają tutaj jeszcze też pyszne.
O, i są piwka? Smacznego, mordo. Teraz twojego gryza muszę ten...
Kurde, pajk leci, pajk leci, pajk leci. Wow, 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 wow.
Muszę uwiecznić na kamerze twojego gryza.
Pa, widzisz? Ale to jest to, co ci mówiłem. Pa, jakie to jest cieniutka. Ale tu się nie rozwali. Ale ogólnie jest cienka.
To Julka ma lepszą.
Leci, nie?
No jak?
Ale jest git, no. Ło.
Gdyby tak nie kapało z niej.
Weź urwij.
Biała flaga. <laughs> Poddajesz się.
Ale jest git, no. Jest jakieś spoko mięso. Jest trochę góra.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Kolejne podejście.
Mm.
O, tam idą żołnierze.
Ja tutaj przyjeżdżam tylko po to, żeby tą pajdę zjeść. No i się wina napić, wiadomo. Polecamy to miejsce.
Żeby ludzie wiedzieli.
No to jest na Bachusie, centrum, na skrzyżowaniu.
Około fontanny Bachusa.
No.
Tak.
Na pewno traficie.
Największe stoisko ogólnie z pajdami, z piwami, z winami, ze wszystkim, na winobraniu.
Na winobraniu.
Aha.
Bo jeszcze w każdej z tych uliczek są też inne pajdy.
I dziś akurat trafiłem, no ale to jest chyba najlepsza, no.
Ta jest najlepsza.
Ogólnie jest spoko mięso, nie? I spoko góra.
Można to zweryfikować w sumie.
Tylko uważajcie na źle ukrojone pajdy, nie? Bo się cała rozwali, rozklekocze i leci z tego, więc trzeba uważać.
No. No jedna lepsza, jedna gorsza.
I trzeba mieć to. O, widzisz? Ona, ja mówię, że jej leci z pajdy, ona. I je...
Patrz, ej, a widziałeś jak dron poleciał?
Padło nie z pajdy.
Głośno było przez chwilę.
Cytując klasyka, chuj w tego drona. Nie no, zajebista.
Ej, mimo że robi się ciemno, to i tak bardzo ładnie jest wszystko nagrane. Tak uważam.
Bo my jesteśmy bardzo ładni.
Dobra, to co? Wino kupujemy tutaj czy w Żabce, czy co?
Już wiadomo, że w Żabce. Idziemy po, wi- idziemy po wino do najbardziej znanego stoiska na winobraniu.
Gdzie idziemy? A, chyba wiem gdzie.
Zaraz zobacz, piękne, takie zielone.
Chyba wiem. Chyba dużo tam takich stoisk.
Ale to jest najlepsze.
I kolejki też tam będą.
No.
Najlepsze.
To jest te stoisko.
Tak, chodziło nam o żabkę.
<laughs> Idziemy po winiaczach. Dobra.
Jula poszła. Ja jej trzymam pajdę. Tu kolega też swoją pajdę kończy.
Sorry? Nie, sorry, mielibyście może kilka drobnych na coś do jedzenia albo do picia?
Do końca, nie?
Jo? A co to jest takiego?
No. Z kiełbą, z ogórkiem.
No?
Klasa. Tutaj z tego stoiska.
Zajebiste jedzonko.
Nie wchodzi, ale się najadłem, no. Ja się niech ziomeczek naje.
A jak?
I jak wchodzi? No. Jest gicik. Dla mnie klasa, nie? Z tym szmalcem.
A to jest...
Klasa, no. Zdrówka i sianka. Ja się najadłem, gościu się najadł.
No jak, dobry uczynek.
Klasa.
Sam chciałem oddać mu tą pajdę, ale to jest Julki.
E, myślałem, że będzie lepiej, lepiej.
Hmm. Ty nie rób Tajlandii. Weź se gryzka.
No, ten mi zajebał, to ja jej zajebię, żeby nie było, nie? <laughs> O Jezu, ale jak mi spadnie.
O mordo.
O człowieku. O, mi ten ogórek tak kwasi fajnie.
Mm.
Kurwa, gil mi poleciał.
<laughs>
Zaglądała ty.
Kamera akcja.
Kurwa, jakie to jest pyszne. Ale ładne.
Co, idziemy w stronę może tam, co?
Ty, a ja też muszę do żabki.
No to co mi nie mówi?
Kurwa, zapomniałem.
Czekajcie. Ty no patrz, co za gałgan. Szłam do żaby, to nawet nie powie, żeby coś wziąć. Wyobrażasz sobie? Nie wiedziałam, że on jest parówą, ale że aż taką?
Mhm. Ej, właśnie, on, on chyba nie najadł się pajdą i poszedł po parówę, po hot doga.
Po hot doga?
No, tak coś mówił.
Ten to jest agent jednak.
<laughs> Nie no, żartuję. Tylko ja jestem wiecznie głodny.
O, właśnie, Bartoszek jest wiecznie głodny i ja jestem w szoku. My z Hobbitem wzięliśmy pajdę, a on nie wziął.
Że nie wiem, teraz pajdę, nie? No.
Bo co powiedział? Jest najedzony. Hit.
Nie, bo po prostu wolę kamerować.
Ja pierwszy raz od ciebie słyszę w ogóle, że jesteś najedzony, nie? Naprawdę.
Jak podwójny kebab, to wiesz.
Ale w ogóle jest ładnie fest, ale widzowie, muszę wam coś powiedzieć. Powiem to samo, co powiedziałam, jak nagrywałam w stajni. Ludzie się strasznie dziwnie na nas patrzą co chwilę w ogóle.
Kadr na ciebie.
Na Bartoszka zerkają, no bo Bartoszek nasz operator, wiadomo, kamerzysta. No nie kamerzysta, kamerzysta nie, operator.
Kurde, miałem gumę wziąć.
No, no, bez kitu, operator lepiej brzmi.
Nie wziąłeś tych gum?
Czego?
No to idź po te gumy.
Co są jego gumy?
Nie chce mi się.
<laughs>
Odkręcaj, ziomuś, odkręcaj.
Dobra, idziemy co jeszcze zobaczyć.
Idziemy ogólnie się przejść po deptaczku. Pokażemy wam, jak wygląda deptaczek zielonogórski.
Zrób ceremonię otwarcia.
Ale tego się tak nie da. Bo tu jest dziura, jaka jest dziura.
Swoją, dawaj, zrób. To co, ale musi być uwiecznione.
Uno momento.
Tak jest. Od lat niezmiennie, ten sam styl.
Oh no!
I jak zwykle ja oblany na każdej nagrywce. Elo.
Nie marnuj, co ty?
Ty, ale jak zwykle tradycja się podtrzymała, ja na oblany.
Oblany jesteś? Bardzo niedobrze.
No po butach pociekło.
Trzymaj, weź to wytrzyj. No weź to wytrzyj.
Daj.
No dobra, czy, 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 czy. Mi się wydaje, że ty to powinnaś robić.
Dlaczego? Aha.
Bo ja głupio wyglądam.
Co głupio, co?
Ja bym wyglądała lepiej, jakbym obciągała butlę.
No nie? Byś się patrzyła tak do kamery.
<laughs> Obciągało butlę.
Sorry, mam do ciebie pytanie.
Tak?
Yy, gdzie jest scena teatralna?
Y, musisz iść tutaj prosto i jak będziesz miała po prawej stronie taką knajpkę, co wygląda jak grzyb, to za nią w prawo musisz skręcić.
No.
Ej, my też tam idziemy zaraz.
Ale w sumie tędy czy tu trzeba?
Tędy tutaj.
Tędy chyba szybciej jest, no.
Za nami, po prostu.
Foksik.
Pa, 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 pa.
Wybrałam je spośród tysiąca ludzi.
<laughs> Bez kitu, bez kitu. <laughs> Gdzie jest scena?
Ale tu są kozaki, chłopie, oni se siedzieli, nic nie robili, a oni podeszli, powiedzieli idźcie i kurwa poszli.
Nikt inny nie może. I zaczęli robić? A weź powiedz, żeby się psy do kamery uśmiechnęły.
Nie, ja z psami nie gadam. Dobra, dawaj, idziemy, nie?
Kochać pieski.
Tak.
Ona jest kozak, ale tak na cztery decybele.
Tak.
Bo jak już na osiem, to już...
Hmm.
O, czekaj, ktoś dzwoni do mnie. Łysy dzwoni. Halo, czekaj.
No co tam?
Co?
Halo? Jest, kamerzysta nie może być pijany, wiesz o tym?
Jak już zdegustowałem ten miód pitny, no to...
No to degustacja, to jest swoją drogą, nie? Ale wiesz, takie wino z gwinta doić we wtorek w tygodniu o dwudziestej?
Dobra, dobra. Dobra, dobra.
Wiesz co? Panie kamerzysto! Chyba będziemy musieli pomyśleć, co z tą wypłatą dla pana, bo w pracy się nie pije, nie wiem, czy wiesz, <laughs> ale tutaj...
Inne warunki były.
Warunki? Jakie warunki?
Ty, ja chyba robię...
Ja jadłam pajdę wszędzie.
Ej, to ja robię w sobotę y, degustację każdej pajdy. Ale tu muszę być o dwunastej. Ole, będę tłusty, co?
Przecież ja kiedyś...
Tyle smalcu jako jebie.
O, patrzcie, co to jedzie, patrz, co jedzie, ty, dupki tańczą.
To Bachus jest.
Dawaj ty!
To normalnie on.
Italo disco.
Ty, kończ tą pajdę.
Ej, żeby nas nie wygonił za te Carlo Rossi!
Ej.
Dupka i sianka! Jeee!
Jest.
Italo disco.
Wyłapiona.
Nikt nie miał piany zbitej z Bachusem chyba, ty.
No chyba nie.
I jeszcze nam buziaczka wysłała ta ślicznotka.
Od tylu, od tylu, tak? O.
Ta blond ślicznotka, no.
Kurde, nie widziałem, w kamerę się patrzyłem.
No.
Czekaj, czekajcie.
Ten by nagrywał od dołu, nie?
O.
Już wie, ale się cieszy kamerzysta, no.
Ale zajebiście, piąteczka zbita.
On... Kamerzysta zawsze ma dobrze, nie?
No mówiłem, odnalazłem swoje powołanie, człowiek.
<laughs>